Dzień dobry Państwu.
Czy tobie się znudził klasyczny cyrk? To przyszła dobra nowina, ponieważ na tym kanale dowiesz się o najbardziej nietypowym cyrku, którego adres jest dla każdego znany. Oto kłania się wam nietypowy cyrk Nowakowo, w którym znajdziesz tresowane knury,
O, knur się pojawił, oj, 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 żyje. Tresowany knur jest, jest. Czarny, o, Mazur, Mazur.
siny pijaczyny,
Zobaczcie, jak się kawa pije.
O, kawa, o, o, zobaczcie, soplica.
Ja wam pokażę. I pieniądze.
O, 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 pan kurwa, o, pan.
O kurwa! O! Ma!
wyjące pawiany,
I te, i te, i te, i te.
Dom wariatów.
podrapane menele,
O, zobaczcie, jak pięknie objebane, a z mordy jedzie jak nie wiem co.
majestatyczne pokazy rzutów przeróżnymi obiektami
No, tak jak ty dla mnie. A widzisz?
i także pampersołaka, który opowie ci nie śmieszne, a raczej śmiechu warte bajki.
Jest tutaj.
Słoneczko śpi, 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 malutki dzidziuś ci, śpi, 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 malutki dzidziuś ci.
Bilety do nabycia w Trójce Bożej.
Kurwa, Janek, zli- zliżesz śmietanę z chuja? Ty jesteś sławny. Wiesz o tym.